Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostaw lajka, zostaw suba, bo będzie rozruba. Zarymowałem.
Mm.
W dzisiejszym... Co? Coś Ci się podoba?
Mm. Podoba mi się wszystko, no.
No. W dzisiejszym odcinku powstanie, w tym odcinku powstanie kiełbasa dzika, czyli nie z dzika, ale będzie to mięso z dziczyzny, czyli sarenka. Tu jest 6 kg 300 takiego ładnego, chudego, oczyszczonego już mięcha. Proszę bardzo, same chudo, nawet chude, nawet bez jakichś tam pojedynczych kłaczków, więc trochę się z tym namordowałem. Zderzak się poskleja i będzie dobrze, ale przynajmniej kiełbasa będzie. 6 kg 300 mięsa chudego, 2 kg słonina. Jest to słonina z dino, czyli z dinozaura. Więc ja Ci ten telefon wyciszę, niech se dzwoni. No. 2 kg słonina, 6 kg 300 mięso chude. Będziemy to peklowali za chwilę po pokrojeniu, więc peklosól wiadomo, 18 gramów na każdy kilogram i na ten, i na ten. Teoretycznie słoninę można by zwykłą sól zastosować do nasolenia, ale ja użyję do wszystkiego peklosól. Po tym czasie będziemy to oczywiście peklowali 48 h i w tym momencie kroję mięcho i działam. I teraz czas na peklosól. Ja mięso kroiłem, a peklosól sama się wsypała na tych naczynek.
Jak zawsze, u nas wszystko samo.
Dobra, już się narobiło. Wspomniałem o tobie i tak, więc już powinno ci wystarczyć.
Nie wspomniałeś.
Wspomniałem.
No nie wspomniałeś, że to ja ci nasypałam tej soli ładnie.
Więc teraz dajemy peklosól 18 gramów na każdy kilogram. Mieszamy to mięso, odstawiamy, tak jak mówiłem, na ten czas 48 godzin. Oczywiście musi się nam przepeklować dość porządnie. Mięso z sarenki to jest mięso ciemne, bardzo ciemne i bardzo chude. Dlatego zawsze do dziczyzny najlepiej jest dać słoninę, podgardle, coś tłustego, żeby to po prostu pomieszać. I tu 30%. To jest też takie w miarę istotne, żeby to była taka ilość w miarę odpowiednia na chude 60. Kurde, jak to procent? <laughs> Ja sobie obciachu nie narobił. 30% tłustego mięsa w stosunku do mięsa chudego i jest petarda, więc przemieszałem, przyklepujemy to lekko, odstawiamy to za moment, ale najpierw W lodówce oczywiście będziemy peklować. Najpierw przemieszam słoninę. To będzie coś pięknego. Ze słoniną robimy to samo. Ja ją pociąłem w takie paski, bo później będziemy wszystko mielić, ale jak i co, jeśli chodzi o mielenie, to później Wam powiem. Kochani moi. Takie porobiłem spaghetti. O. Co tak przybliżasz?
Twoją brodę zaraz przybliżę.
Tak, o, właśnie.
Pomalowaną.
Co niektórzy właśnie moi widzowie, kochani, myślą, że mam brodę pomalowaną. Nie mam pomalowaną. Powiem Wam tak, nawet była propozycja, że jak...
Widać teraz siwe, o.
Co widać?
No siwe.
Co jeszcze raz. Jak siwe? Siwe?
No.
Światło tak pada na pewno. Ktoś tam się pytał, że jak, żeby pomalować na blond. Powiem Wam tak, jak będzie 100 tysięcy subskrypcji, to mogę nawet na różowo pomalować. Nie ma problemu żadnego. Więc słonina zapeklowana, sarenki mięso zapeklowane, odstawiamy do lodówy i za 48 godzin się widzimy. No to teraz będziemy mielić, ale zanim będziemy mielić, to musimy przygotować sobie pieprz kolorowy. Tu mam taki pieprz kolorowy w ziarnach i on będzie w ziarnach cały dodany, tylko zanim będzie dodany, to mam wrzątek. Pokaż, jak paruje. Widać, że paruje, czy nie widać?
Widać.
I tego pieprzu będzie na 1 kg 4 gramy, a więc tu wspomagam się tym kalkulatorem, bo razem mięsa mamy słonina plus sarna 8,3 razy 4, 33,2, więc ja myślę dam 34, czyli zaokrąglę do góry. 34 gramy pieprzu kolorowego w całości. Idzie jak burza. Tu są wszystkie, jest czarny, biały, czerwony, zielony, błękitny <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Ciężkie. Także ja wam powiem, że jak trafi komu taki pieprzyk, to jeszcze kulka. O, dobra. I teraz ten pieprz przekładamy do tego właśnie wrzątku. O, łyżkę użyję do przemieszania. On nam teraz wypuści też aromaty i tak samo te kuleczki nam zmiękną, więc tak to będzie wyglądało. Niech sobie, bo to musi oczywiście ostygnąć. I to jest ta woda. Wody mamy 160 ml, czyli 20 ml na 1 kg, czyli praktycznie bez wody. I to będzie jedno. Czyli ta woda z tym pieprzem u nas cała przyjdzie na to mięso. To jest jedna rzecz. Kolejna rzecz, jak dzika kiełbasa, to Dziki czosnek, czyli czosnek niedźwiedzi. I tu mam czosnek niedźwiedzi i tu mam nawet go dużo, więc na 1 kg 5 gramów. Przygotowałem taki talerz. Będę przysypywał bezpośrednio z paczki, bo łyżkę właśnie sobie pomoczyłem. I teraz tak, 5 razy, muszę to policzyć znowu. <laughs> 3, 4, 5, 6.
To już wyższa matematyka.
Dobra, już tam wiesz. 8,3 razy 5 to się równa 41,5 grama, dam 42 gramy. Czyli będzie tego cały talerz pewnie. Patrz, dopiero jest. O Jezu, żeby to weszło.
No, będzie majerankowa jak kiedyś twój tata.
Jaka majerankowa?
No, twój tata kiedyś tak zrobił z majerankiem.
No, syp, Kazik tyle kazał. <laughs> I była kiełbasa majerankowa. Tyle było majeranku. Tyle to jest, 42 gramy. I to przyjdzie też po zmieleniu, czyli to po wystudzeniu, pieprz z tą wodą, czosnek niedźwiedzi. Ja sobie
To nie powinna być dzika, tylko wegetariańska, tyle zieleniny.
dzika kiełbasa, dziki czosnek, dzikie mięso. Ja też jestem dziki. <laughs> Teraz tak, przemielimy sobie to, bo tu przygotowałem szarpak, maszynkę i szarpak. Wszystko będzie mielone przed, w tym przypadku akurat przypraw nie dodam, bo będę to mielił w mieszarce spiralnej, mieszał, nie poprawiaj mnie.
Mielił, mieszał. Ale sam umyjesz.
I potem zlecę mycie po tym całym wymieszaniu, bo jednak jest 8,5 prawie kilograma, więc spokojnie można będzie taką ilość mieszać, bo jakby było kilogram, to by było za mało.
Mhm.
Widzę, że się ucieszysz bardzo, że...
Ty będziesz mył, to nie będziesz mieszał. Tak to byś nawet 2 kilogramy mieszał w mieszarce.
Oj se grabisz, oj se grabisz.
No tak.
No, więc tak, bo mnie tu zagaduje specjalnie. Odstawiamy do wystudzenia, to sobie przemielę, przerzucę to już do tej mieszarki z czosnkiem i czekam na pieprz. I lecimy dalej. Potem już oczywiście jelita i nadziewanie.
Pięknie wygląda po wymieszaniu, klei się jak nie wiem co. W tym przypadku wspomogę się tym oto kombajnem, kochani moi. Jelito na lejku, farsz w nadziewarce, wykałaczka, dziurka, nożyczki, to obcięte jak zwykle. Odsuwamy na dół, obroty skręcone i nabijamy tą dziką kiełbachę. Weź to, pokaż widzom, bo ty to tak jakoś w ogóle zasłaniasz wszystko, tu z góry.
To ty zasłaniasz ręką swoją.
No to właśnie tak zrób, żeby było widać, przecież ja tutaj nie mogę, ja muszę, wiesz, patrz, jak pięknie idzie. Pięknie, bez powietrza. I te ładne odrobinki, słoninki. Proszę bardzo. Jak to wygląda. Cudownie. Jelito oczywiście długość, jaką tam sobie kto życzy, dlatego że będzie to skręcane. Ja chyba zrobię krótkie odcinki, dlatego że, chociaż jeszcze nie wiem, dlatego że dużo tego nie ma, bo 8300 to jest niedużo. Robiło się i po 120 kg, prawda?
Prawda.
Prawda. No. Lekko cofamy tłok. Tak to wygląda. Idzie to ekspresem. To zawsze ściągamy do końca. I o. Oczywiście, jeśli ktoś nie ma, jeśli akurat przypadkiem komuś nie wypadnie sarenka pod koła, to można użyć wołowiny na przykład do tej kiełbachy. Równie się nada, równie dobra będzie. Oczywiście to nie będzie wtedy chyba jakaś dzika krowa, ale co taką minę robisz?
Sam jesteś dzika krowa. Ściemniasz, jeszcze ktoś uwierzy, naprawdę.
Ale z czym się miał?
O sarence.
Spokojnie, już od razu musisz wszystkim wydać.
No bo nie każdy się zna na twoich głupich dowcipach.
No dobra. Nie było żadnej sarenki na szosie. W rowie była. Ty jak w tym, jak to było sezon na misia. Wyskoczył mi pod koła i pokazałem takie, najechał na niego. Patrz, i teraz tak, wykałaczka jeszcze. Tu będzie coś. Tu. No to potem się ponabijam. O, takie robimy równe pęteczka. Ja nie skręcam tego na zasadzie jak jakiś fachowy rzeźnik, tylko taki amator rzeźnik.
Niefachowy. Mhm.
Co?
Taki niefachowy.
Dobra, nie wtrącaj się. Miałeś nagrywać telewizję, że ja się pytam nieraz tak samo, nie mówię.
To za każdym razem mówisz, żebym coś mówiła, bo nie możesz wytrzymać 2 minut bez mojego pięknego głosu.
O masakra. Może zaśpiewasz coś tym pięknym głosem.
Nie, to ty musiałbyś zaśpiewać.
<clears throat> Dobra. Albo nie. Jak będzie pod filmem 10 tysięcy łapek w górę to zaśpiewam. Nago. <laughs> Zobaczę, zaraz będzie. <laughs> Nie, no żartuję. Dobra, i tak to wygląda. Wygląda to dobrze. O. Muszę brodę dalej wytegować, wymanikiurować. O. Taka piękna kiełbacha. Teraz to na kij rozwieszamy, rozsuwamy, żeby nam lekko się osuszyła. Podpalamy wędzarnię, ale zanim podpalę, to muszę to do końca dorobić.
I pomyć naczynia.
Dobra. I co?
Pa.
I co?
Pomyć naczynia.
I pomyjesz naczynia, właśnie. Dobra. Przy takiej pogodzie to chwilę nam podyndała na tych kijeczkach. Jest już w wędzarni. Wędzarnia nie musiała się wygrzewać, bo przy takiej pogodzie to jest bardzo wygrzana cały czas. Kiełbacha pięknie osuszona. Teraz tu przymykamy. Podkładamy taki klocuszek, żeby to było w ten sposób. Wylot dymu, zawsze istotna rzecz. Dym ma swobodnie przelatywać. Nie może nam się dusić stary dym gdzieś tam w wędzarni. Ma być świeży dym za każdym razem. I teraz będziemy do pięknego koloru. No właśnie. Po 2 godzinkach wygląda, nawet nie potrafię określić tego, jak wygląda już, a jak będzie wyglądało za jeszcze powiedzmy godzinkę. Tyle planuję jeszcze ją przytrzymać, żeby nam jeszcze bardziej pociemniała. Wiadomo, dziczyzna to jest mięso ciemne. I teraz tutaj właśnie te kawałki słoniny, no pięknie to wygląda. Tak więc jeszcze godzinka i wyciągamy do parzenia. I teraz będzie najlepsza część tego filmu. Kiełbasa sparzona, lekko wystudzona. Ona jeszcze jest ciepła, więc jest bardzo świeża. I wygląda jak... Proszę się tu przysunąć, moja droga, jeszcze raz. Pięknie się przebija przez osłonkę czosnek niedźwiedzi. Zobaczymy, jak z tym pieprzem, bo tu go nigdzie nie widzę. Przez osłonkę bynajmniej. Miałem to kroić, ale wydaje mi się, że lepszym rozwiązaniem będzie... <laughs>
Przekrój, pokaż ludziom, jak w środku wygląda, a nie wszystko zjesz jak zawsze.
Poczekaj, muszę się wsmakować. No co? Właśnie mi trafił pieprz. Przekroję już, tylko że jest bardzo świeża. Żeby było widać chociaż cokolwiek, bo tu mnie ponagla. Patrz, pieprz się trafił akurat, widzisz?
Nawet dwa.
Ja cię pieprzę. Widać?
I sole.
I co?
Ja cię pieprzę i solę.
No, że zamundurowała. Coś pomyślę. Ależ pyszotka. Kochani, jeśli wpadnie Wam pod koła sarna albo saren, <laughs> nie no, żartowałem. Jeśli macie możliwość gdzieś kupić, dostać mięso z dziczyzny, niekoniecznie z sarenki, może być to mięso z dzika, a jak nie ma z dzika, nie ma z sarenki, może być to wołowina. I zróbcie sobie w ten sposób, bo naprawdę pyszna. Naprawdę pyszna. Bardzo pyszna, bym powiedział. I tylko 5 gramów, oczywiście świeża, no bardzo świeża, zresztą widać. 5 gramów czosnku niedźwiedziego na kilogram, 4 gramy pieprzu kolorowego w całości moczonego we wrzątku. Ile powiedziałem? 5 gramów?
Czego?
4 gramy pieprzu.
Tak.
4 gramy, myślałem, że się przejęzyczyłem. I do tego tylko jeszcze 18 gramów peklosoli na 1 kg. Łącząc to słoninę z mięsem tym, którym powiedziałem. Wow. Niesamowite. Wow. Jeśli film się podobał, lajkujcie, komentujcie. Kto nie subskrybuje kanału, ten z policji. Oprócz tego dzwoneczek Wam się pojawi, też go naciśnijcie, będziecie informowani o wszystkich nowościach na tym właśnie kanale. W opisie filmu macie link do sklepu, gdzie dostaniecie przyprawy, osłonki i nie tylko, bo wiele, wiele różnych rzeczy do produkcji wyrobów domowych. Oprócz tego na Facebooku jest coś takiego jak grupa Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zapraszam Was serdecznie na tą grupę. Grupa już przekroczyła 20 tysięcy. To jest, to trochę to jest, nie? Jest trochę, nie?
Mhm.
Co zasypiasz?
Nie, no zawsze masz jakieś obiekcje, że się odzywam, a teraz co zasypiasz? Zdecyduj się w końcu, czy mam się odzywać, czy nie.
No w sumie racja, w sumie racja. Nie, nie, no już, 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 już. O, pozwolisz chwilę i o, zobacz, się rozpędziło. Ach. No. To chyba tylko tyle i aż, bo naprawdę pyszota, pięknota i w ogóle same superlatywy, więc pozdrawiam serdecznie. Cześć.